Jak się to nazywało? I drzewo! Jak się robiło whipa, to się zahaczało o te drzewo. Siemano, w dzisiejszym odcinku jestem wraz z Sebolem.
Siema!
Na nowej miejscówce Fort V. Nie wiem, co tu może się dziać. Za niedługo przyjedzie nasz przewodnik Mateusz, który nam wszystko pokaże, opowie, poinstruuje i będzie można latać. Jak zawsze, sub, social, wiecie co zrobić. No i co? Czekamy na przewodnika. No i jedzie Mateusz, nasz przewodnik dzisiejszy. <laughs> Siema. Z Piastą Hołpa, która ryczy jak u Goćka.
Normalnie. Dokładnie.
I dzisiaj będziesz nas tu oprowadzał.
No, dokładnie.
To go.
Siemano, na Forcie Piątym jesteśmy.
No.
Tutaj mamy pierwszą linię, główną teoretycznie, bo druga jeszcze nie jest zrobiona. Napędza się stamtąd.
Będzie zoomik teraz, o, no.
Tak, będzie, tam się stamtąd napędza. Tutaj pierwszą muldę się pompuje, drugą od uznania albo się wkleja w dół, albo się pompuje. No i oczywiście stoliki się leci.
To zaraz się po nich przejdziemy z Sebą. Let's go.
Let's go.
Czyli tak jak już Mati powiedział, tam zoomik poproszę. Jest taka, można powiedzieć, zajezdnia, na której się rozpędza. <laughs> Jest tutaj mocna glajda, jak widać. I tak, na najeździe na stoliki jest jedna mulda, później druga mulda, którą można wylecieć stąd tam, albo ją spompować tutaj i tutaj. Jak się pompuje, to ma się większą prędkość. I wybicie, które jest mega mocarne. Zobaczcie to. Ten kąt zarąbisty. I jest tutaj ile przelotu? Policz. Sebol. Raz, dwa, 3 metry dobre przelotu.
Trzy dobre, no.
3 dobre metry przelotu. Tutaj zjazd. I <laughs> zobaczcie, jakie błoto. Później jest najazd i wybicie, które jest też mocarne. I następny przelot. Pokaż ile, Sebol. Raz, dwa, trzy, trzy, no 3 i troszkę.
3200 coś takiego.
3200, no i następnie mamy tutaj z tego zjazdu, już glajdy nie ma na szczęście. I mamy następny stolik. Policz, Sebol. Raz, dwa, małe 3 metry. Następnie jest tutaj zjazd. I tutaj oczywiście błotko, które musi być. I tutaj mamy czwarty jeszcze stolik, którego nie skaczemy chyba,
Bo jest to nieotwarta linia.
bo jest to nieotwarta linia, tak Mati mówił.
A tam jest glajda, więc tutaj się wjeżdża ładnie. Można się wybić z tego konara i zobaczcie. Tutaj jak się robiło whipa, to się zahaczyło o te drzewo. No i jest super. I lecimy teraz na co? Zaraz Mati nam powie. Dokładnie.
Ogólnie to mamy na forcie jeszcze jedną fajną atrakcję, którą jest step up, gdzie mniej więcej jest przeciążenie 1G. To jest porównywalnie do kolejki górskiej jakiejś nie za mocnej, gdzie jest w wąwozie zrobione po prostu, no i da się skoczyć, ale tutaj mój operator nie ma jeszcze takich jajec, żeby to skoczyć.
To ja.
<laughs> A ja mam, więc, ale jest błoto, więc nie będę wam niestety pokazywał, najwyżej wam.
To chwila ze wczoraj. Wow. Tu jest wybitka. Oj.
Ogólnie to jest łatwa hopa dla osób, które już tu jeżdżą trochę.
No to Mateusz jedzie przede mną i pokaże mi, że jest tu coś ciekawego. Pump track! O kurde, ale zero... O, ale mokro.
No jest błoto strasznie.
Jaka przepaść. O kurde. Ale zarąbiście. Pump track fajny. Cyk, muldeczki. Prawilne. Cyk. Kurde, ej, fajnie.
Ogólnie ciekawostka, bo pump track jest zbudowany przez osobę, która buduje normalnie pump tracki w Polsce przez firmę BT Projekt.
Serio? O kurde.
No i bo tutaj jeździ jeden, właśnie nawet nie jeden, dwóch czy trzech nawet z BT Projekt. I stwierdzili, że zbudują pump track, co prawda lekko im się nie wyszedł, ale jest okej. Jeszcze to jest step up innego.
Ale zarąbiście. Dobra, wracamy pump trackiem do Seby i prowadź. Dobra, lecimy dalej. Ale fajnie. Manu, cyk, idzie idealnie. Cyk. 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 Mulda. Cyk. I tutaj wyjazd i można lecieć na hopę.
Pokazuję chłopakom, jak się lata u nas na forcie. Więc lecimy. Trochę błoto jest po wczoraj, ale ogólnie da się jeździć.
Pyk. Pyk. I tam jeszcze trzecia. Cyk. To teraz instruktor za mną. Dawaj, trzy hopy.
Normalnie lecimy. Dawaj. Dawaj, Maniek.
O, bym go złapał.
I drzewko.
Ale on w ciebie prawie wleciał.
Dawaj, Maniek! I drzewo! Yo, nice.
Złapałbym cię.
Jak się to nazywało? Dobra, teraz spróbuję tobogana, czyli złapanie za siodełko i przekrzywienie kierownicy. Ostatnio robiłem seat graba. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mega się cykam, ale zobaczymy. Let's go! Na pierwszej to robię. Wow! Juhu! Wow! To było nice, serio nice. Uff. Serce mi stanęło. Dobra, jeszcze raz. Jakby co, nie hejtujcie, że mówimy złe nazwy. My też się jeszcze uczymy. Więc teraz robię to samo, co przed chwilą. Czyli złapanie siodełka i przekrzywienie kierownicy. Let's go! Jo! Jest! Woo! Nice! Nice!
Ja z whipkiem lekkim. Dobra, lecimy. Yo, o Jezu, ale glajda. Whipek. Kark pompowany, drugi. Wyskok i whip. O Jezu, ale nie dolot.
Dobra, jeszcze raz ten trik z łapaniem siedzenia, ale teraz z innej perspektywy. Let's go! Wow! Piękne słoneczko wychodzi. Woo! Uwaga! Teraz uwaga, będziecie widzieć Sebę, jak leci. Dobra. Leci Sebol. Pyk. Pyk. Jeszcze tam. I cyk. Pięknie. Jeszcze raz to złapanie siedzenia i przekrzywienie kierownicy. Woo!
O, tak, nice. Yo, ej, nice mi to idzie. I co, pojeżdżone, polatane. Przy nagrywkach się wycisza telefon. Mama dzwoni. Jeszcze chwila. Pojeżdżone, polatane. I Mateusz, jak oceniasz moje umiejętności tutaj?
No tak w miarę 8 na 10 już się dosyć łapiesz do naszej tak dosyć dobrej grupy. Umiesz jakieś triki na hopach porobić, dobrze skaczesz w miarę, wyratujesz stoliki, więc najważniejsze. I nie ma dziobaków.
Jak oceniasz moje jazdę?
Też dobrze, jak na to, że masz za długi rower. Trochę więcej prędkości i będzie ci mega dobrze już wychodzić.
No i co? To na tyle. Trzymajcie się. Do następnych odcinków. Siema.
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 Nara.